Siemaneczko, z tej strony Norbert Bad. <clears throat> Gramy na tym serwerze, co my wczoraj grali. Jak widzicie, się trochę pozmieniało. Bo jak... Czemu jestem to? Pojedynie co zrobiłem. Poczekajcie przez chwilę. Dobrze, jestem po cięciu. Jak widzicie, się trochę pozmieniało, dlatego że mm, trochę mam inne itemy. Bo zrobiłem sobie po pierwsze mm, nowe itemy, że ze stone'a, bo wcześniej miałem z drewna. Tylko tutaj się wkopałem, bo jest noc. I sobie pozbierałem trochę tego. Chyba. Dobra. Postawię to tu. O, i mogę sobie zrobić to. To weźmy sobie to z ten. Dobra. <clears throat> Na razie tutaj będę ten kopać. Z wami, oczywiście. I chciałbym mieć naprawdę żelazo, chociaż jedno. Więc kopiemy. <clears throat> Kopiemy. No i napiszcie, jakie chcecie gierki, żebym nagrywał. Tak to nagram jakieś gry. Oczywiście mój kanał jeszcze nie jest taki duży, więc nie wiem, czy ktoś to napisze, ale jeżeli by napisał ktoś, to by było bardzo fajnie. Tu ze skóry mam. Mm. No tak wyglądam. <clears throat> Więc chyba... Wiecie co? Chyba bym sobie zrobił jakiś domek. Z to, tym, tym... Czekajcie. Zróbmy sobie tego więcej. To było to? Chyba tak. Dobra. I chodźmy jeszcze kopać. Dobra, nie będzie drewniany. Niech drewniany nam się skończył i będziemy brali ten lepszy. Więc kopiemy. Kolejny odcinek z Minecraftu. Mm.
O, postawmy tutaj pochodnie. Dobra. A to jest gravel chyba, tak? Mówię, co to jest? Po, po, powiedz mi, co to jest. Poczekajcie przez chwilę. Dobra, jesteśmy po cięciu. Kolejnym. I chciałem sprawdzić, co to jest. To jest... Aha, gravel, dobra. To, to będziemy tak rozkopywać i aż nam wypadnie ten. Jak to się nazywa? Krzesiwo. O, mamy krzesiwo. Dobra. Mm. W tym miejscu chciałbym mieć kilof ten, ale zużyjmy najpierw ten drewniany. Mm. No, jak mówię, z czego chcielibyście mm, jakąś serię na telefon, to wam nagram oczywiście. Mm. Dobrze. Skopaliśmy. Mhm. O, węgiel. Ja, czemu ja w ogóle wcześniej go nie zauważyłem? Jestem jakiś ślepy chyba. Dobra. Mm. Aha, czyli tym nie rozwalimy. To tym możemy rozwalić tylko. Mm. Dobra. Dzisiaj będzie trochę dłuższy odcinek od tego pierwszego. Znaczy nie chcę, żeby był jakiś długi, co nie? Halo? No dobra. Myślałem, że się coś zacięło. Więc skopiemy dalej. O.
Dobra. A i powiedzcie, czy gdzie, gdzie bym mógł zamieszkać? Czy na górze, czy tutaj w podziemiach? E, poczekajcie. Dobra, jesteśmy po cięciu. Wchodzimy do gry pięknie. Dobra. Teraz idziemy na górę chyba. Dobra. Spoko. Dobra. W sumie fajnie, jakbym zamieszkał w tych podziemiach, ale mówię, jak chcecie. Czy ma, mogę, czy mam zamieszkać w podziemiach, czy gdzie? Albo wiem, zrobię coś takiego. A, tylko że... Czekajcie, muszę tą łopatę dać tutaj. To, to. Czekajcie. To tutaj. Dobra. I mamy. Pięknie tutaj. Będziemy tutaj kopali. Pięknie. Dobra. Tutaj. What the fuck? Widzieliście to? A, no i wstawimy. Chciałem tutaj zrobić coś takiego. E, tak. Trochę brzydko to będzie wyglądać. Dobra. Chodziło mi, że tutaj bym jakieś zwierzątko przyprowadził i by sobie tutaj żyło. Albo nie, bo przecież mieliście z... mo- możecie przecież zdecydować przecież. O, zróbmy piecyk, znaczy chcę tu przez chwilę z... Aha, czyli z tego mam ten. Dobra, to ja chciałbym mięsko, dwa mięska. A tutaj bym chciał dwa te. Dobra. Dobra, więc idziemy tutaj. Coś nam zlagowało, a przepraszam, po cięciu za chwilę.
Dobra, wiecie co, kochani? Chyba tutaj skończymy w tym miejscu. Tylko jedyne co zrobię, to rozkopię to tutaj i będziemy się żegnali. A, tu nie chcę. I to też nie chcę. Dobra. Więc siemanko. E, i żegnajcie.